Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, przerwa w robocie, w roboczych ciuchach. Generalnie siadłem, bo przypomniała mi się ważna w sumie rzecz, o której miałem dzisiaj Wam troszeczkę powiedzieć. Wczoraj w godzinach takich wieczornych słuchałem Trójki, programu Trzeciego Polskiego Radia. Wtedy, w tamtym czasie malowałem sobie rysuneczek, który może dzisiaj wieczorem zobaczycie. I nie wiem, kto tam dyskutował, ale generalnie rozmowa dotyczyła wolności obywatelskich kontra bezpieczeństwo obywateli. Jedna z osób, a już wiem, to było jakichś dwóch posłów, oczywiście z dwóch przeciwnych stron barykady, rozmawiali o nowej ustawie antyterrorystycznej i generalnie mm, poseł PiSu, no, jako wprowadzający ustawę, żeby było ciekawej, tą, którą praktycznie, która praktycznie opiera się na pomysłach Platformy Obywatelskiej z wcześniejszej kadencji, e, przekonywał, że wolność obywatelska musi zostać ograniczona, musi zostać ograniczana przez państwo, jeżeli chcemy, jeżeli państwo chce zapewnić bezpieczeństwo obywatelom. Czyli że najważniejszym prawem obywatelskim, taka była jego konkluzja z całego, z całej tej rozmowy, jest bezpieczeństwo obywatela, a wolność stoi gdzieś tam dalej, na drugim miejscu. Najpierw trzeba zapewnić obywatelowi bezpieczeństwo. Przewidziały to wielkie umysły. Jeden z niewielu księży, których bardzo sobie jego wypowiedzi, które tam kiedyś składał, cenię, czyli ksiądz Tischner, gdzieś na początku lat dziewięćdziesiątych wypowiedział się coś takiego, że z nie, powiedział coś takiego, że z niepokojem patrzy, słuchajcie, na najbliższe lata, gdyż Polacy mm, zaczynają, będą odczuwać lęk przed wolnością. Lęk przed nadmierną wolnością. Ze względu na to, że większość ludzi, nas, obywateli Polaków, na początku lat dziewięćdziesiątych to byli ludzie, którzy znali państwo ze strony opresyjnej, które jednakowoż, jeżeli chodzi o takie codzienne sprawy związane z bezpieczeństwem, było dość bezpieczne ze względu na e, aparat bezpieczeństwa, który tutaj trzymał wszystko w garści. E, również tych złych ludzi, którzy zagrażaliby naszemu bezpieczeństwu. <clears throat> I ksiądz Tischner powiedział wtedy, że <clears throat> generalnie Polacy nie są nauczeni żyć w takim środowisku, gdzie trzeba samemu stawiać sobie granice różnych zachowań. Stąd mógłby się pojawić lęk przed wolnością, że Polacy nie umieliby sobie z tą wolnością poradzić, nadmierna wolność spowodowałaby spadek bezpieczeństwa obywateli. Skąd takie problemy u nas? No, są znaczące różnice na przykład pomiędzy społeczeństwem naszym a społeczeństwem na przykład amerykańskim. Tam amerykańskie społeczeństwo opiera się na silnych wspólnotach, lokalnych wspólnotach, stanowych wspólnotach, trochę większych wspólnotach, ale przede wszystkim na wspólnotach lokalnych, które są ze sobą mocno związane, które, można powiedzieć, w pewien sposób same wytyczają swoje zasady dotyczące wolności i tego typu rzeczy i które również w pewien sposób, można powiedzieć, siebie kontrolują nawzajem, te wspólnoty. Wspólnoty, które ludzie, którzy jakby należą do takiej, do takich wspólnot, mają najczęściej poczucie odpowiedzialności za wspólnotę, za wspólne dobra, za sąsiada, za otoczenie. My znamy takie rzeczy, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, przede wszystkim z filmów, prawda? Ktoś się nowy wprowadza, zaraz tutaj sąsiedzi przychodzą z ciastem i tak dalej. Hej Steve, kurna, pomogę ci odśnieżyć podjazd i tak dalej. Ktoś, no generalnie ludzie ze sobą tam inaczej żyją. Nawet jak się ogląda, słuchajcie, programy z Wielkiej Brytanii. Ja lubię sobie oglądać takie programy o ludziach, którzy przenoszą się z miasta na wieś. Ucieczka na wieś. Bardzo to lubię. Zauważyłem, że prawie w każdym programie ludzie, którzy się gdzieś tam przenoszą, mówią, że ich głównym celem jest zaaklimatyzowanie się w miejscowej wspólnocie i działanie na rzecz miejscowej wspólnoty. No u nas coś takiego to jest kurwa po prostu jakaś, jakaś fantastyka. Nie ma u nas czegoś takiego. Częstokroć sąsiad z sąsiadem przez płot się za bardzo nie znają albo na siebie pyszczą. Nie ma poczucia wspólnoty. U mnie ostatnio jakiś chuj przed bramą wypróżnił popielniczkę ze swojego samochodu. Wyrzucił, no bo to nie jego, to jest ulica tu wspólna, to można sobie pierdolnąć. Kiedyś wam mówiłem o tym, jak musiałem tutaj ganiać pacjentów, którzy opędzlowali na winklu u mnie tutaj na mojej wiejskiej ulicy tanie wina i pierdolnęli butelki na ziemię. No. Bo to nie mają poczucia, że to jest ich otoczenie, że on następnym razem tutaj przyjdzie i zamiast posiedzieć w przepięknych okolicznościach przyrody, na winklu pod wspaniałym drzewem, pośród zielonych traw, yy, będzie potykał się o rozbite butelki po tanich prytach.
<clears throat> Sami dobrze wiecie, ci, którzy oglądają mój kanał od jakiegoś czasu, że ja jestem wielkim zwolennikiem totalnych wolności obywatelskich. Tutaj moja postawa jest dosyć radykalna. Choć wiem, że w polskich realiach te, ta wolność totalna obywatelska jest ciężka do zrealizowania właśnie z powodów, o których przed chwilą mówiłem. Przede wszystkim, by zadziałało u nas, zadziałała u nas zgoda obywateli na wolność. Zaraz dojdziemy do tego, dlaczego zgoda, dlaczego o tym mówię. Wydaje się, że każdy obywatel chciałby być człowiekiem wolnym, obywatelem, który, którego wolności obywatelskie są nienaruszalne. Zgoda, by taka nastąpiła obywateli na wolność, obywatele musieliby właśnie być zupełnie inni. Musielibyśmy my tworzyć inne zupełnie społeczeństwo. Społeczeństwo, które posiada mm, tą odpowiedzialność za dobro wspólne, za wspólnotę. No, niestety, jak sami widzicie, od pewnego czasu to tym bardziej widać. Polskie społeczeństwo nie dość, że nie tworzy wspólnot prawdziwych, może gdzieś tam na głębszych, w rejonach prowincjonalnych, prowincji, na wsiach, tam jest to bardziej troszeczkę zaznaczone. Wspólnoty, wspólne życie i wspólne działanie w celu dobrego życia, sąsiad z sąsiadem, gmina i tak dalej. Ale u nas to nie działa, a wręcz podziały społeczne, podziały wewnątrz różnych wspólnot lokalnych są coraz głębsze. Są, są coraz głębsze, gdyż oczywiście jest to powodowane przez polityków. Polityków, media zależne od polityków i tego typu rzeczy. Cały konflikt, który mamy od pewnego czasu, to jest właśnie niszczenie wspólnoty naszej jako Polaków. Wspólnoty, która i tak miała słabe podwaliny i praktycznie mieliśmy dopiero ją tworzyć, prawdziwą wspólnotę obywatelską, a niestety te chuje, za przeproszeniem z Sejmu, no nie dają nam takiej szansy. Dlaczego tak się dzieje? No dlatego tak się dzieje, że to są politycy i oni dążą do pełni władzy, do pełni kontroli. I niszczenie wspólnoty obywatelskiej pomiędzy nami wszystkimi, pomiędzy nami tymi, którzy, nie wiem, głosowali na PiS, na P O, na Kukiza, na spaghetti, makaron i tak dalej, Niszczenie tej wspólnoty pomiędzy nami wszystkimi jest im na rękę. Oni chcą tej sytuacji, żeby obywatele żyli ze sobą pokłóceni, czyli nie byłoby wówczas wspólnoty, czyli nie byłoby wówczas poczucia bezpieczeństwa, czyli wreszcie można by było wówczas złapać nas, obywateli, za gardło. No bo to łączy się jedno z drugim. Robi się to, co próbują robić władze Stan- Stanów Zjednoczonych od wielu, wielu lat, czyli wprowadzać swoich obywateli w poczucie permanentnego zagrożenia. Po to, by obywatele przerzucili odpowiedzialność za bezpieczeństwo swoje własne na organy władzy. A trzeba pamiętać, że przerzucenie odpowiedzialności na organy władzy za bezpieczeństwo obywateli zawsze będzie łączyć się z ograniczeniem wolności obywatelskich. Zawsze. Zawsze będzie się z tym łączyć. W tej chwili już od wielu lat, można powiedzieć, w Polsce podstawowe prawa obywatelskie są niszczone. Choćby wspomnę tutaj o artykule trzydziestym naszej konstytucji, który mówi o przyrodzonej i niezby-, niezbywałej, niezbywalnej godności człowieka. Ile razy żeście spotkali się z tym, że urzędnik państwowy odnosi się do was jak do śmiecia? Ile razy żeście spotkali się z tym, że policjant zwraca się do was tonem protekcjonalnym, jak do gamonia jakiegoś? To jest godność, która jest na każdym kroku niszczona przez władzę, przez organy władzy, które mają zapewniać nam bezpieczeństwo. I bezpieczeństwo ekonomiczne, nie wiem, zdrowotne, bo ile razy żeście byli potraktowani z góry w przychodni lekarskiej albo na y, ostrym dyżurze. Na przykład jak ja byłem dwa lata temu z moją nieżyjącą babcią, która dwadzieścia cztery godziny czekała na ostrym dyżurze po wylewie. No to musiałem zrobić tam rozpierduchę dopiero, żeby ktoś się nią zaczął, zajął poważnie. I wtedy był złamany <laughs> artykuł trzydziesty Konstytucji ze strony urzędników, ze strony lekarzy, ale również z mojej strony, bo ja naruszyłem też ich godność, nazywając ich chujami. Rozumiecie? Brak jest takiego poczucia wspólnoty, które zagwarantowałoby inny stosunek ludzi do ludzi, a państwo to wykorzystuje i państwo tą sytuację cały czas buduje za ognia. Przypominam wam, że to jest celowe działanie i politycy dążą do tego, jasno się nawet na ten spo-, w ten sposób wypowiadając. Przypominam wam taką, chciałem wam przypomnieć taką wypowiedź obecnego ministra spraw zagranicznych, pana Waszczykowskiego. Ja mówiłem o niej jeszcze przed wyborami, który to powiedział, że dla celów państwa, jeśli państwo chce zrealizować pewne cele, i konieczne by było ograniczenie wolności obywatelskich w pewnym zakresie, to państwo może być opresyjne w stosunku do obywateli. On użył dokładnie tego słowa. Państwo może być opresyjne w stosunku do obywateli. Zgubiliśmy chyba gdzieś coś, prawda? Przecież politycy, którzy nami teoretycznie rządzą, są naszymi sługami. Oni nam służą i są przedstawicielami naszymi, którzy mają się zająć tam różnymi sprawami. Podczas gdy ja jestem zwolennikiem tego, żeby państwo dbało o nasze bezpieczeństwo, o obywatelskie bezpieczeństwo, ale zewnętrzne, czyli ma dbać o nasze bezpieczeństwo ze strony, nie wiem, obcych państw, ma utrzymywać armię i tego typu rzeczy, to bezpieczeństwo nasze osobiste powinno zależeć już tylko od nas. A ono jest nam ograniczane, gdyż wmawia się nam, że jesteśmy nieodpowiedzialnymi debilami. I najlepiej jak to będzie robić państwo. I tym samym ogranicza się nasze wolności obywatelskie. Niestety wielu Polaków zgadza się z czymś takim, z taką sytuacją. Zauważcie sobie różne sondaże, które pokazują, że Polacy chcą silnej władzy, która będzie ściskała wszystkich za jaja. Będzie jechać, kurna, z bandziorami, będzie jechać z tymi, będzie jechać z tamtymi, będzie ograniczać to, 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 tamto. Ludziom się to podoba. Dlatego PiS działa w ten sposób. PiS ogranicza w tej chwili nasze wolności obywatelskie i mimo że wiele rzeczy imponuje mi w działalności PiSu, że potrafią szybko parę rzeczy zrobić, ogarnąć sprawę, a nie leżeć z wywalonym fiutem na zewnątrz, tak jak Platforma Obywatelska przez osiem lat, to niepokoi mnie ciąg na ograniczanie obywatelskich wolności i brak jakichkolwiek planów poza mm, przemówieniami prezydenta na przykład, by odbudować naszą polską wspólnotę, by wyrobić w obywatelach poczucie odpowiedzialności za dobro wspólne. Rozumiecie? Kiedy tak by się stało, moglibyśmy iść dalej, uwalniać, budować większą wolność obywatelską, zmieniać prawo, prawo dotyczące posiadania broni, prawo do obrony, prawo do dowolnego osiedlania się, do zakupu ziemi, które zostało teraz przez PiS upierdolone, że ja sobie, tak jak mówiłem, nie mogę i większość z was podejrzewam, którzy nie są rolnikami, nie mogę na przykład wyprowadzić się pod Szczecin i kupić sobie pola ziemniaków i uprawiać tego pola. Nie mogę. Tutaj moje wolności zostały ograniczone.
Ale pamiętajcie, władzy nigdy taka sytuacja nie będzie na rękę. Sytuacja, w której obywatele nagle stwierdzą, kurna, nie kłóćmy się. Przybij piątkę miłośniku kodu, przybij piątkę miłośniku PiSu, przybij piątkę miłośniku P O, idźmy na browar, pogodzimy się i zaczniemy ogarniać swoje sprawy tutaj naokoło, w gminie, w, na ulicy. Stworzymy wspólnotę, opierdzielimy wspólne ciasto w sobotni wieczór. Żony ciasto, my obalimy flakon, będzie super. Stworzymy coś wspólnego, będziemy mocni. Władzy to nigdy nie będzie na rękę, dlatego że nie będą mieli tego argumentu, że my dbamy o waszę wolność, a o wasze, o wasze bezpieczeństwo. A niestety no, w dobie terroryzmu, wszechobecnych zagrożeń musicie się pogodzić z tym, że stworzymy takie małe policyjne państwo, ograniczymy wam prawa, ale będziecie bezpieczni. Władzy na tym nigdy nie będzie zależeć, bo władza chce mieć władzę nad obywatelami. Bo oni obawiają się tego, że skonsolidowane, odpowiedzialne za dobro wspólne społeczeństwo wkurwi się tymi ekscesami w Sejmie i wypieprzy ich w końcu w kosmos. Na co zezwala konstytucja. Wiecie już, że konstytucja jest ważna, ale konstytucję trzeba zmienić tak, by konstytucję można było stosować, a nie tak jak jest teraz, gdzie jest artykuł konstytucji, jeden i drugi, tam trzeci, czwarty, piąty, i że obywatel ma prawo to, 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 tamto, obywatel ma zagwarantowane to, a na końcu są dopiski, chyba że ustawa stanowi inaczej. Dziękuję. <laughs> No to o co chodzi? Konstytucja jest ważna, ale nie taka jak teraz. Nie kłóćcie się ze swoimi znajomymi na tematy polityczne. Spróbujcie na spokojnie pogadać. Może dojdziecie do wniosków zaskakujących, że właściwie wszystko to jest wykreowane przez tych skurwysynów polityków. Próbujcie budować lokalne wspólnoty. Wreszcie spróbujcie obudzić w sobie odpowiedzialność za dobro wspólne. Nawet jak inni będą się z was śmieli, że na przykład sprzątacie kupę po psie, który narobił gdzieś tam. Ja po swoim psie, po swojej suni sprzątam. Zawsze. I czasami ludzie się na mnie patrzą jak na idiotę. <laughs> Ale walimy to.
Ja sprzątam. Bo nie chcę, żeby któryś z moich sąsiadów na przykład, albo gdzieś tam wszedł w, w kupę mojego psa. Tak samo ja nie chcę wejść w kupę czyjegoś psa. Wiecie, to jest taki przykład z tego dołu budowania wspólnoty. Czy godzimy się z tym, żeby czuć się bezpiecznym przy ograniczeniu wolności obywatelskiej? Jakie jest wasze zdanie? Ja nigdy nie zgodzę się na ograniczanie moich wolności obywatelskich, mimo że są ograniczane teraz, w świetle prawa. Mówię tu konkretnie o tej ustawie dotyczącej obrotu ziemią i tak dalej. Nie godzę się na to, że przykładowo w czasie szczytu NATO mają, ma być zakaz spontanicznych zgromadzeń. Co to kurwa ma znaczyć? Stan wojenny to jest? Wreszcie nie godzę się z tym, żeby ktoś za mnie koniecznie chciał dbać o moje własne bezpieczeństwo. Ja o swoje bezpieczeństwo sam zadbam, tylko dajcie mi do tego prawo. Trzymajcie się. Na razie. Cześć i nie kłóćcie się.